Sport i turystyka były dla Karola Wojtyły, późniejszego papieża Jana Pawła drugiego, prawdziwą radością życia. Stanowiły bowiem kwintesencję wartości, które tak bardzo sobie cenił. Dlatego chcielibyśmy zapamiętać go jako zdolnego piłkarza, wytrawnego kajakarza, doskonałego narciarza, niestrudzonego piechura, który przez całe swoje życie był w ruchu, pielgrzymował, który ostatecznie zawędrował do świętości. Wszystko zaczęło się od gimnastyki w Wadowickim Gnieździe, czyli Towarzystwie Gimnastycznym Sokół, do którego uczęszczał nastoletni Karol Wojtyła. Już od najmłodszych lat hołdował maksymie w zdrowym ciele zdrowy duch. Rozwinął ją w późniejszych latach, już jako kapłan, kiedy zgodnie z postępem nauk psychologicznych, pedagogicznych i dydaktycznych starał się dopomagać dzieciom i młodzieży w harmonijnym rozwoju wrodzonych właściwości fizycznych i intelektualnych. Karol Wojtyła bardzo dobrze czuł się w towarzystwie młodych ludzi, którzy wręcz lgnęli do niego, już wówczas czując, że mają do czynienia z kimś wyjątkowym. Znany nie tylko jako duszpasterz i ich przyjaciel, ale również propagator i miłośnik aktywności fizycznej.
Oprócz tego duszpasterstwa <laughs> miejskiego, gdzie się spotykaliśmy w kościele na różnych rekolekcjach czy dniach skupienia, to właśnie była ta, to duszpasterstwo turystyczne. I ono się składało z takich, powiedziałbym, czterech elementów. Piesze wycieczki, rowerowe, narciarskie, no i te kajakowe, które właściwie były jakby koroną tych, tej turystyki yy, duszpasterskiej. Dlaczego były koroną? Dlatego, że wtedy się było razem około dwóch tygodni, płynęło się rzeką albo się ciągnęło te kajaki, w zależności od tego, jaki był stan wody. I można było, że tak powiem, obserwować się i, i obcować z tym świętym człowiekiem.
To był sierpień tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Trzydziestoośmioletni ksiądz Karol Wojtyła został wezwany ze spływu kajakowego po głównej rzece Warmii, Łynie, do Warszawy. Tam kardynał Stefan Wyszyński powiedział mu o nominacji na biskupa pomocniczego w Krakowie. W dalszej części rozmowy ksiądz prymas spytał, co teraz zamierza, a Wojtyła odrzekł: wracam do młodzieży na kajaki.
W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych ubiegłego wieku na polskich jeziorach królowały kajaki turystyczne typu Pelikan. Składana konstrukcja miała ponad pięć metrów długości i niemal metr szerokości. Drewniany stelaż pokrywała gumowa powłoka. W części dziobowej można było zamontować niewielki żagiel, co ułatwiało pływanie po jeziorach. W komplecie były również dwa składane drewniane wiosła oraz płetwa sterowa kierowana stopami przy pomocy orczyka połączonego linkami ze sterem. Takim kajakiem pływał też młody Wojtyła.
Tłusty bąk. Tak nazywa się kajak, który w drugiej połowie ubiegłego stulecia należał do rodziny Karola Wojtyły. Przyszły papież, najpierw jako ksiądz, później biskup, wykorzystywał ten kajak nie tylko do pływania. Najprawdopodobniej w czasie polowych mszy świętych odwrócony do góry dnem służył jako ołtarz polowy.
Pierwszą i chyba największą pasją turystyczną Karola Wojtyły były jednak góry. Mówił o sobie: ja z rodu jestem człowiekiem gór. Tam się urodziłem, tam spędziłem prawie całe moje życie. Tam zostałem powołany do kapłaństwa, do biskupstwa. Byłem góralskim biskupem, góralskim kardynałem, a na końcu zostałem góralskim papieżem.
Góry dla Ojca Świętego Jana Pawła drugiego były bardzo ważne, dlatego że on od młodości był z nimi związany. On był miłośnikiem gór, można by go tak określić, od samego początku, więc jego wędrówki po górach dawały mu dużo do myślenia. Tam można by powiedzieć, że powstawały tematy jego wielkich, powiedzmy, idee wielkich jego encyklik czy innych dzieł i chodząc po górach mawiał dosyć często, że kiedy się dojdzie na szczyt, to jest się też bliżej Boga.
szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, kiedy świat obiegła informacja o zdobyciu najwyższej góry świata przez polską himalaistkę Wandę Rutkiewicz, w Watykanie Karol Wojtyła został ogłoszony papieżem i przybrał imię Jan Paweł drugi. Rok później, podczas pierwszej pielgrzymki do Polski, Ojciec Święty, który spotkał się z Wandą Rutkiewicz, miał powiedzieć: Dobry Bóg tak chciał, że tego samego dnia oboje weszliśmy tak wysoko. Wanda Rutkiewicz ofiarowała papieżowi niewielki kamyk, który wyjęła z tak zwanego szczytu dolnego Mount Everestu. Ta skalna pamiątka, a także list Ojca Świętego, który skierował do polskich uczestników pierwszej w historii zimowej wyprawy na Mount Everest w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, do Andrzeja Zawady, Leszka Cichego oraz Krzysztofa Wielickiego, zdobią wyjątkową kolekcję polskiego himalaizmu w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie.
Karol Wojtyła oprócz tego, że czynnie uprawiał sport i turystykę, grał w piłkę nożną, jeździł na nartach, uwielbiał spływy kajakowe, był też wielkim kibicem.
Jan Paweł drugi jako biskup i papież stworzył chrześcijańskie zaplecze teoretyczne dla sportu i turystyki. Przytoczę tu jedno z licznych wypowiedzi na ten temat z szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku podczas spotkania ze sportowcami w Elblągu. Każdy rodzaj sportu i turystyki niesie z sobą bogaty skarbiec wartości, które zawsze trzeba sobie uświadamiać, aby móc je urzeczywistnić. Ćwiczenie uwagi, kształtowanie woli, wytrwałość, odpowiedzialność, znoszenie trudów i niewygód. Duch wyrzeczenia i solidarności, wierność obowiązkom, to wszystko należy do cnót sportowych i turystycznych. Zachęcam Was, abyście żyli zgodnie z wymaganiami tych wartości, abyście w życiu byli zawsze ludźmi prawymi, uczciwymi i zrównoważonymi, ludźmi, którzy budzą zaufanie i nadzieję.
Święty Jan Paweł drugi, podobnie jak ojciec współczesnego ruchu olimpijskiego, Pierre de Coubertin, dostrzegał ogromny potencjał wychowawczy ukryty w wysiłku fizycznym, wielokrotnie podkreślając: sport jest przede wszystkim darem Bożym. Nie jest celem, ale środkiem. Może stać się czynnikiem współtworzącym cywilizację i służącym prawdziwej rozrywce, pobudzającym ludzi, by ujawniali swoje najlepsze strony. Uprawiany przy pełnym poszanowaniu obowiązujących zasad, może być ważnym instrumentem wychowawczym, zwłaszcza dla młodych pokoleń.